Halo, halo, witam bardzo serdecznie w najnowszej playliście festiwalowej. Jesień już jest razem z nami. A co tutaj niesie nam jesień? Taka, powiem, że nie za bardzo chłodna, bo za oknem trzydzieści stopni, nawet więcej, ale to tam mniejsza. Barracuda, samochód za dwadzieścia punktów. Na playliście Barracuda jest marki Playmouth, czyli już drugi samochód tej marki tutaj w Forzie piątce. Wydaje mi się, że samochód, no co, na crossa raczej? Tak się przedstawia bynajmniej. Mam nadzieję, że nie będzie ociężały. Zobaczę się tak naprawdę w praktyce, jak z tego wyjdzie samochód. No, oczywiście jest nowy tutaj, wcześniej się tutaj w piątce nie pokazał. Zobaczymy, jak się przedstawi. A drugim samochodem jest bardzo ciekawym również jest N I O E P dziewięć, samochód chiński, samochód elektryczny, samochód, y, super samochód, <laughs> że tak powiem. Bardzo fajny, fajnie, fajnie się go prowadzi, bardzo ładnie wygląda. No legendarny, rzadko spotykany, się nie dziwię, kiedyś był na playliście, oczywiście wyszedł, potem zniknął na dłuższy czas. Wraca razem z nami, super, bardzo się cieszę. Lecimy dalej. Co my tam mamy? Forda Bronco z dwudziestego pierwszego roku, który no wiadomo był <laughs> też po części na, no prawie że na okładce tutaj, albo mamy go na okładce w sumie na naszej gierki. Bardzo fajny samochód przełojowy, polecam. Co musimy z nim zrobić? Już patrzę. Wygraj dowolny rajd przełojowy. No, sama zamówi, raczej bez problemu. I mm, coś pominąłem, prawda? Tak, jeszcze wygraj, wygraj szlak w Baja California. Okej. Okay. Dowolny rajd przełojowy oraz trzy gwiazdki przy dowolnej bramce zdobywcy. Bramka zdobywcy od punktu A do punktu B. Trzeba przejechać na trzy gwiazdki, no to no z tym samochodem to nie ma żadnego problemu. W klasie A osiemset, takim dobrym tuningu, na spokojnie on na trzy gwiazdki to może zrobić. Jakąkolwiek naprawdę bramkę. A Baja California, szlak gdzie się znajduje, już wam mówię. Gdzieś przy... tutaj przystanku Horizon. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj się znajduje Baja California. O, proszę bardzo, jest szlak Baja California. Yy, tutaj musicie tego Broncosa wyciągnąć. Nawet nie musiałem jakoś się zastanawiać, bo pamiętam, że tutaj też kiedyś misje się pojawiały. No i to tyle, tak? Tak, to tyle by było. Dobra, lecimy dalej. Wyślij zrzut prezentu innemu graczowi. Tak, prościzna, podejrzycie albo do, tutaj do shopy, albo możecie go z menu wysłać. Tylko musicie być, o, tutaj, dokładnie, mój Horizon zrzut prezentu, możecie sobie po prostu prezencik wybrać, jakiś samochodzik i go wysłać jakiejś tam losowej osobie. Skocz na odległość pięciuset stóp, czyli stu pięćdziesięciu dwóch metrów w dowolnym pojeździe z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego. Bardzo duża tutaj widzę jest możliwość wybrania samochodu między tymi latami. Po prostu wchodzicie do garażu, zobaczycie, przy każdym samochodzie jest pokazana data jego. Jak na przykład tutaj tego Zeruno, który zaraz na pewno do tego przejdę w sklepie. No i raczej bez, bez problemu jakikolwiek sklep zrobić. Zdobędzie dziesięć umiejętności szybkości w samochodzie Mazda R X siedem z roku dziewięćdziesiątego siódmego.
W tej Maździe pod klasę S jeden czy klasa osiemset, umiejętność szybkości, bo na jakiej dłuższej trasie bez zakrętów to wyciągniecie. Lecimy dalej. Wygraj wyścig typu drag w dowolnym super samochodzie retro. Bierzecie ze filtrów super samochód retro, bierzecie go na wyścig typu drag, który na przykład ja jestem obok takiego typu wyścigu, tutaj proszę bardzo, drag strip. Wszędzie zawsze spotkacie wyścig drag na jakimś z lotnisk. Tutaj macie lotnisko, tu jest też jakieś tutaj takie lotnisko. Przy Horizon Mexico tutaj macie też drag. I jeszcze gdzieś jest, prawda? Czy już nie? Nie wiem, chyba są trzy albo są cztery, nie pamiętam, nie naprawdę już. Tracę tutaj za bardzo już zmysły przy tej, przy, przy o tej godzinie, bynajmniej, bo dość późno nagrywam, ale to mniejsza. Dalej, zdobyć umiejętność rozwałki w rajdzie przełajowym. No, umiejętność rozwałki w rajdzie przełajowym, powiem szczerze, że nie wiem, czy w ogóle się nie da nie, nie dostać tej umiejętności, <laughs> bo tam tak naprawdę przeszkody są nawet ustawione, żeby w nie uderzyć. Yy, oczywiście nie po to, żeby zepsuć sobie przejazd, tylko po prostu są, nie wiem, jakieś tam domy płotki, inne głupoty porozstawiane, więc no po prostu sobie przejedźcie rajd przełajowy. To jest dosłownie to samo. Zdobądź cztery gwiazdki w strefach driftu w samochodzie Ford Mustang R T R Spec pięć z roku dwa tysiące osiemnastego. No to jeśli go nie macie, to oczywiście możecie sobie kupić. On nie jest raczej drogi, yy, chyba że jest epicki albo jest rzadki, nie pamiętam. Jeśli jest rzadki, to kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy, jeśli jest epicki, no to około pięćset tysięcy. Mm, ale też mi się wydaje, że macie ten samochód, chociaż może rzeczywiście on jest trochę rzadszym autem. Mimo wszystko powinno was raczej na niego stać, a cztery gwiazdki w strefach driftu, no to dwa razy po dwie gwiazdki, albo trzy gwiazdki, jedna gwiazdka, jakoś tak, więc na pewno musicie minimum dwie strefy driftu przejechać. I ukończ trzecią rundę dowolnych zawodów zręcznościowych Horizon. No to bierzecie sobie po prostu obojętnie jakieś zawody zręcznościowe, czyli Horizon Arcade, tutaj jak macie na mapie, na przykład tutaj. No i trzecią rundę, czyli musicie przez pierwsze, wszystkie trzy rundy zadań misji przejść na tych zawodach, obojętnie jakich, tak naprawdę drift, czy to rozwałka, czy to cokolwiek innego. Bez problemu na pewno zrobicie. I lecimy do sklepu Forzatonu. Klasyczne skarpety Hot Wheels. Nie wiem, dlaczego się na tym skupiłem najpierw, ale skoro już się na tym skupiłem, no to od tego zacznijmy. Ładne skarpety, podobają mi się zielone, niebieskie, przepraszam, niebieskie. Takie inne, nie, wcześniej takich nie było zupełnie, więc bardzo mi się to podoba. Gitarowy stadion Hot Wheels, zaraz też do tego przejdę, zaraz przejdę do Zeruno oczywiście. Zobaczmy, czy ja mogę zobaczyć w ogóle, jak on brzmi. Czy mogę teraz go usłyszeć? Czy tak, czy nie? Chyba nie. Nie wiem, jak u mnie było słychać dźwięk. E, chyba słyszeliście najwyżej sobie podgłoście. Fajny, podoba mi się. Naprawdę jak na legendarny to zasługuje ten klakson. Bardzo ładny, bardzo ładny, nowy, wcześniej nie było oczywiście tego klaksonu.
Jak najbardziej warto, za te siedemdziesiąt pięć punktów. No i przechodzimy od razu już do Zeruno. I D to jest skrót od Ital Design, oczywiście włoski samochód, samochód bardzo, bardzo fajny, pod klasę tak naprawdę S dwa. S jeden oczywiście też da się go zmieścić, ale raczej S dwa topowe, super samochód, który wyciąga niesamowite prędkości, bardzo fajnie się go prowadzi, wygląda jeszcze lepiej ponad wszystko. Powiem szczerze, że naprawdę to, jeśli chodzi o wygląd tego auta, to im naprawdę to wyszło tej marce. Polecam osobiście, warte swoich siedmiuset punktów w całości. Nie, chyba że będzie w aukcjach, ale wątpię. Jeśli wcześniej był na aukcjach, to chyba był musiał być naprawdę bardzo, bardzo drogi. A tutaj no naprawdę warto ten samochód sobie kupić. I Ferrari F pięćdziesiąt. Ferrari również bardzo fajnym autem jest to auto. <laughs> Jezu, co ja gadam. Niesamowite. Słuchajcie, pod klasę A osiemset da się go na spokojnie zmieścić, albo pod klasę S jeden. Widziałem go najczęściej w klasie A osiemset. Samochód pod wyścigi oczywiście drogowe. Co mogę powiedzieć? Szybciutki, fajnie zwrotny, oczywiście dobry tuning do niego trzeba wpakować. Chociaż powiem szczerze, że jest to dość rzadki samochód, bo jego rolę z pewnością przejęło Ferrari, mm, jak on się nazywa? Enzo Ferrari? Ferrari Enzo po prostu? Nie pamiętam, jak się to nazywa dokładnie. Też w tej klasie samej, no samochód, który ostatnio wyszedł i jest no, niesamowicie dobry. Ale mniejsza z nim, chodzi o tego, powiem szczerze, warto oczywiście trzysta punktów za legendarny samochód, jak najbardziej bierzcie. Losowanie za sześćdziesiąt i super losowanie, po polsku mówiąc, standard, no jeśli macie dużo punktów i macie na co wydać, może wam wypadnie jakiś samochód Hot Wheelsów, który może oczywiście tylko z Wispina wypaść. Oczywiście wam tego życzę. No i zobaczmy, co my to mamy. Lambo Countach, czyli samochód, który macie tutaj na, na żółto. Widzicie go, bardzo fajny samochód na crossa. Muszę z nim nagrać odcinek koniecznie. Powiem szczerze, że jestem zaskoczony, jak ten samochód jeździ właśnie nie na wyścigach drogowych, a na wyścigach crossowych. Niesamowity jest ten samochód. Ale co musicie zrobić? Na trialówce z dekadą lata siedemdziesiąte w takich samochodach, czyli no powinno być tego dużo, chociaż taka D pięćset to jest ojej, ojej, to będą bardzo powolne wyścigi. Na Drivatarach poziom niby to jakiś tam bardzo tam wyższy, ale powiem szczerze, nie szczególnie. No słuchajcie, no macie duży wybór. Oczywiście no niektórych <clears throat> samochodów się nie wybiera, jak na przykład, no nie będę wskazał palcem, ale no słuchajcie, Toyota Celica do D pięćset jak najbardziej, to Porsche wydaje mi się być ok, dziewięćset czternaście, tego nie. Yy, Nissan Skyline za wysoko już klasę standardzie ma, ale wydaje mi się, że mógłby wpasować się. Mayer Manx jak najbardziej, jak najbardziej do tej klasy. Mercury nie za bardzo. Ela, Lotus Elan da się, da się, widziałem ten samochód, da się go zrobić do tej klasy fajnie bardzo. Jeśli chodzi o takie suwy starsze, nie, nie, nie raczej nie, nie wpasują się. I tutaj co mogę jeszcze tutaj wam polecić? Datsuna, jak najbardziej.
I Gremlina. Nada się również Gremlin. To takie moje są na szybko polecenia, które wydaje mi się, że ułatwiłyby wam po prostu przejazd drużynowy. Lecimy dalej, laboratorium zawodów. Co my tu mamy? Coś tam od fana dla Forza Horizon, trójki expansion, czyli rozszerzenia, zwanego Hot Wheels. Stop, znaki stopu zna, oznaczają spowolnienie. Czyli ktoś zrobił coś w podobie do y, rozszerzenia, czyli Hot Wheelsów z Forza Horizon trzy. Nie mam pojęcia, pewnie będzie dużo ramp, dużo jakichś tam dodatków na, na, na samej mapie. No zobaczymy, mam nadzieję, że chłop to normalnie zrobił, żeby to było jakoś przejezdne, ale raczej na spokojnie sobie poradzicie. Torowe zabawki, y, zabawki w klasie S jeden dziewięćset, y, Corvetta z dwa tysiące piętnastego jako nagroda. Na spokojnie sobie to przejedźcie. Sezonowe gry na placu zabaw, Volkswagen Beetle, którego właśnie tu widzicie z nagrodą, tego bliżej oczywiście. I Volkswagen w klasie B siedemset. E, oczywiście Volkswagena sobie zróbcie do, na jakiś taki podwyścigi przejowe, podwyścigi crossowe, bo oczywiście no zawsze gry na placu zabaw znajdują się na bezdrożach, na drogach nieasfaltowych, więc sobie takie coś skonfigurujcie do tej klasy B siedemset. No i no wiadomo, no, gry teamowe. Oczywiście zawsze grajcie do samego końca, bo jeśli wyjdziecie w trakcie gry, gry no to tego nie zaliczycie. Strefa pomiarowa, proszę bardzo, super samochody retro w klasie osiemset i macie Super Wheelspina. Trzy razy, od razu już pokażę, macie tutaj trzy wheelspiny do wygrania Super Wheelspiny, mam nadzieję, że fajny Hot Wheels, oby wam wypadł, cały czas wam tego życzę, kto nie ma. I zobaczmy, tu mamy jeszcze strefę driftu, w Chevroletach w klasie B siedemset. No, można tutaj to zrobić, ale B siedemset, no musicie do jakiegoś dobrego Chevroleta złapać. I rajdowe potwory w klasie S jeden dziewięćset mamy na przecieranie szlaku, proszę bardzo, tutaj. Tu jest meta, widzę, tutaj zauważyłem, jest meta. Słuchajcie, najszybsza trasa, tu się rozpędzacie, fast przejeżdżacie tutaj przez ten tunel, tylko ostrożnie, bo ten tunel potrafi nieźle zwieść. Tu przez wodę, oczywiście, no, obok wody najlepiej, bo woda was spowolni ostro, od razu na asfalt i tutaj na drogę szosową i od razu w bramkę. Możecie to na spokojnie wtedy zrobić w klasie S jeden dziewięćset. Dosłownie bez żadnego problemu, nieważne jaki tam czas nawet jest podany, kurde, do zaliczenia tego dacie radę. Mistrzostwa sezonowe, czyli na Drivatary wybitne, mm, mamy na wyścigach ulicznych i na wyścigach crossowych, tak. Mamy Corvettę z sześćdziesiątego siódmego. Czy to jest ten Stingray właśnie, który był poprzednio, jako do skarbów? Chyba tak. I współczesne samochody sportowe w klasie B siedemset, proszę bardzo. I macie tutaj klasyczne muscle cary, w klasie też B siedemset, Vantage, Aston Martin oczywiście S z dwa tysiące trzynastego do wygrania. Bardzo fajny samochód zresztą, jeśli chodzi o tego Aston Martina w klasie S jeden dziewięćset na wyścigi drogowe. Bardzo, bardzo polecam. Tak, to, <laughs> to ode mnie. A samego tego Stingray oczywiście na wyścigi crossowe również bardzo polecam.
Poszukiwanie skarbów. Okej. Kolejne. Mam nadzieję, że nie będzie tak zepsute jak to poprzednie, którego nie dało się oczywiście zrobić, bo... Znaczy, dało się zrobić. I ci, którzy mieli oczywiście mm, możliwość na y, grania na PlayStation czy na Xboxie, raczej dali radę to zrobić. Niestety większość graczy, jak nie prawie że wszyscy, nie dali rady zrobić tego na P C-tach, no bo oczywiście skarb był zbugowany i nie można było tego jakkolwiek przejść. Niestety tutaj mam nadzieję, że będzie w porządeczku. Co my tutaj mamy? Podpowiedź skarbu. Challenger śmieje się ostatni i zostawia oponentów w tyle. Ja tu widzę Challengera, oczywiście Hellcata, Dodge'a, tutaj tego bliżej nas. I z tego co widzę, to będzie drag nim. Okej, no to tak od razu, bo widzę, że to jest typowo, widzę, że są wyścigi dragowe. Widać, gdzie są dokładnie na Horizon Meksyku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście na pewno jutro, obym nie zapomniał, jak ja ostatnio zapomniałem, przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że nie zapomnę, jutro rano to się wam pojawi na kanale u mnie. Jak zrobić dokładnie ten skarb. Trzy minutki pewnie to mi zajmie. Mam nadzieję, że nic nie będzie zbugowanego. Oby, oby, oby. I teraz tak, wyzwanie fotograficzne, bagienna bestia, sfotografuj dowolnego rajdowego potwora przy Gran Pantano. Je emotka, wskakuj. Okej, czyli taka nasza postać jakoś tam, nie wiem, Giba, nie wiem, tylko nie pamiętam co, jak wygląda wskakuj. No i mamy Eliminatora Battle Royale, zaraz wam pokażę dokładnie, gdzie jest Gran Pantano. Mm, klasyczne okulary z lwem. Farisa. A nie, Farida. Ru, Rueda, Ruedy. <laughs> Dobry jestem. Fajnie, okularki ja bardzo lubię w tej gierce, wszystkie mi się tak naprawdę podobają. Zresztą sam noszę. No i, i słuchajcie, czyste miejsce lub lepsze, bez problemu raczej na eliminatorze to zrobić. No i tu mamy dwa oczywiście rywale. Tak naprawdę powiem szczerze, że to jest jedno i to samo. Sprawdzałem co jest różnica tak naprawdę między tymi rywalami, ale to jest jedno i to samo. Te same zasady, te jedne same wyścigi. Bez różnicy, po prostu czysty przejazd musicie przejechać i pobić innego drivatara. No dobrze, no to gdzie znajduje się Gran Pantano? Gran Pantano to jest ogólnie jako strefa, czy większa część mapy. Tu mamy Pantano z, zwykłe, nie wiem, czy to się zalicza do tego, chyba nie. Tak chciałem przy was specjalnie przejechać, żeby szybko to zobaczyć. Ja samej właśnie ciekawości zobaczyć, gdzie się znajduje Gran Pantano. I nie wiem, czy tak naprawdę, czy to jest y, jakaś y, część tutaj. No nie wiem, gdzieś tu strzelam, że to jest gdzieś tutaj. No tak, bardziej się chyba nie dało W M tego pokazać. Słuchajcie, tu jest Gran Pantano. Yy, o, panda, pozdrawiam. Yy, słuchajcie, tutaj musicie sobie gdzieś fotkę strzelić. No, gdzieś, gdzieś mniej więcej tutaj.
Bliżej, dalej, nie wiem, obojętnie. A rajdowego potwora sobie po prostu weźmiecie z filtrów, więc no, tak to się prezentuje. No, mam nadzieję w takim razie, że tutaj wam bez problemu wszystko pójdzie. Życzę oczywiście wam tutaj yy, pomyślnego zaliczania wyzwań, jakichś dobrych nagród z Super Spinów. No i co? N I O P dziewięć, Barracuda na was czekają. Dobrze. To by było tyle nade mnie. Co? Zachęcam oczywiście do subskrybowania, do pierwszej w górę, do komentowania, jeśli będziecie mieli oczywiście z czymś problem, na pewno odpiszę. I co? To, to było na tyle. Na razie. Hej, cześć! <laughs>